Dzień dobry, Sebastian Wasilewski, eSochaczew. Sponsorem programu jest Norma Rental z Teresina, wynajem i sprzedaż sprzętu budowlanego. A dzisiaj moim gościem i Państwa jest Paweł Lucas Adamczyk. Witam, Pawle.
Witam Cię, Sebastianie. Witam wszystkich.
Paweł Adamczyk. Lukas. Skąd Lukas? Może zacznijmy od tego.
Lukas. <laughs> Ta ksywa pojawiła się w liceum, tutaj w Chopinie. Jakby jeden z kolegów z klasy, Kotek, to zapewne kojarzysz osobę, nazwał mnie tak.
Tak. I tak już zostało.
Z czego ta ksywa wynika, nie wiem do końca, natomiast przyjęło się i przetrwało ile lat? No już kilka dekad.
No kilka dekad na pewno. Pawle, jesteś, tak nazwę cię, głównym kibicem Orkana Sochaczew zespołu rugby pierwszoligowego.
Czy jestem głównym? No nie, no jakby pewne rzeczy spinam jakby i organizuję, no prowadzę ten fan klub i nieoficjalne stowarzyszenie jakby powiedz kibiców Orkana pod nazwą Teraaaaa Orkan. Jestem administratorem strony na Facebooku, ale czy jestem głównym kibicem? Ciężko powiedzieć, wszyscy kibice są, że tak powiem, główni, że tak powiem, tak.
Główni i ważni dla tego stowarzyszenia. Pawle, znamy się już, sam powiedziałeś, od wielu lat, kilka dekad ładnych. Od kiedy rugby? Znam cię wcześniej, że bardziej byłeś kibicem piłkarskim.
Rugby? Piłką nożną, tak? Znaczy nie. Tutaj może jakby tego nie doświadczyłeś w szkole średniej, kiedy się poznaliśmy. Natomiast rugby jest od dziecka, tak naprawdę od 83 roku, tak? To był pierwszy kontakt wtedy z rugby. Starsi koledzy zabrali mnie na mecz. Tak jak wiesz, mieszkałem blisko stadionu, jakieś 300 metrów, także to było naturalne, że tam często gościliśmy. I jakby od 83 roku chodziłem na mecze Orkana. Wtedy właśnie był ten pierwszy sezon, kiedy Orkan zdobył pierwszy medal Mistrzostw Polski brązowy i od tego się zaczęło, tak? Może tego nie było widać, natomiast rugby zawsze, zawsze było w moim sercu, jakby może nie na równi z piłką nożną, ale w tym momencie pewnie gdzieś tak jest 50/50, tak? Także te rugby zawsze było, tak? I jest do tej pory.
A za co je lubisz? Za co lubisz sport rugby?
No co lubię? Rugby?
Bo jest to nietypowy, niszowy.
Jest to tak, jest to nietypowy sport, jest, jeżeli chodzi o Polskę, to jest niszowy sport, tak? To jest bardzo popularny w miejscowościach, gdzie występują drużyny, tak? Bo poza tymi miejscowościami wiele osób jakby o rugby słyszało, natomiast nie znają zasad, te osoby kojarzą ten sport bardzo brutalnym, a tak do końca nie jest. Jest to fajny sport widowiskowy, gdzie spotykają się ze sobą dobrze zbudowani mężczyźni, tak? 15 na 15, jeżeli chodzi o tą główną odmianę rugby. I naprawdę akcja, można naprawdę emocjonować się podczas oglądania takich meczów. Zarówno jeżeli się ogląda polskie rugby, no nie mówię już o takim światowym jak Puchar Sześciu Narodów czy Puchar Świata. To wtedy tam już naprawdę emocje są bardzo duże i naprawdę nawet kibic, który nie do końca zna się na zasadach jakby, tak jak wspomniałeś, jest to dyscyplina dosyć niszowa w Polsce, też emocjonuje się takim meczem, tak?
A powiedz mi, czy twoje zaangażowanie się w kibicowanie Orkanowi się opłaca? Czy jesteś fanem takim bezkosztowym? Twoje zaangażowanie w kibicowanie, czas?
Znaczy staram się jakby, żeby to zaangażowanie nie było jakby kosztem rodziny. Przeważnie jak jeździmy po Polsce za drużyną, wspierając naszych rugbistów w meczach wyjazdowych, to zawsze towarzyszy mi rodzina, czyli żona, córka. Także tutaj zawsze na pierwszym miejscu jest rodzina i nigdy to zaangażowanie jakby nie będzie miało na nią wpływu. Natomiast czy tak dużo poświęcam czasu? No, troszkę czasu poświęcam, ale wydaje mi się, że to jest wszystko w normie, że jakby nie ma jakichś takich przegięć w drugą stronę.
Dobrze, to teraz wróćmy już do stricte samego kibicowania. Jakie plany fan klubu Orkana Sochaczew?
No w tej chwili, no właśnie, ta pandemia w tym momencie bardzo ogranicza jakby rozwój tego fanklubu, tak, bo już fajnie się wszystko nakręcało, tak, zorganizowaliśmy sobie fajną grupę, dużo, dużo edycji, kilka edycji gadżetów kibicowskich uruchomiliśmy, żeby być jakby wyglądać fajnie, kolorowo na stadionie, czyli szaliki, czapki, bluzy, teraz ostatnia edycja, maseczki, tak, dwie flagi mamy, bęben, tak, też to była inicjatywa, znaczy moja, ale jakby kibice tutaj się zrzucali na bęben, 4 dni potrzebowaliśmy, żeby uzbierać wymaganą kwotę, jest bardzo fajny bęben, także czekamy, aż ta pandemia się skończy i będziemy mogli wrócić na stadion i jakby ubarwiać mecze.
Pandemia, mecze, nie wyjeżdżacie. Były czapeczki, mówiłeś o czapeczkach, szaliki, koszulki, maseczki. Teraz wiem, że zbieracie na sztandar.
Tak, teraz jest akcja ze sztandarem, jak większość kibiców czy pasjonatów sportu w Sochaczewie wie, klub Rugby Klub Orkan Sochaczew w tym roku obchodzi 50-lecie istnienia, dlatego też kibice, tak naprawdę ten sztandar to jest inicjatywa ikony sochaczewskiego rugby, tutaj Krzysztofa Mudina Lewandowskiego, który wyszedł z tą inicjatywą, aby na 50-lecie klubu kibice ufundowali właśnie sztandar, który będzie jakby taką pamiątką na lata, właśnie którą kibice jakby mogli wesprzeć klub, tak? Także w tej chwili jesteśmy na etapie zbiórki. Zbiórka trwa od 7 dni, od tygodnia. Mamy w tej chwili około 11% wymaganej sumy do zebrania.
Jaka to kwota?
Jest to kwota rzędu pomiędzy 4 a 5 tysięcy, tak? To jeszcze jest jakby do dogrania, tam Krzysztof jakby jest, tak jak powiedziałem, inicjatorem tej zbiórki, także tutaj ten projekt jest jakby w jego rękach, natomiast wymagana kwota jest nie więcej niż 5 tysięcy, ale na pewno powyżej 4 tysięcy, tak? To jeszcze jest do potwierdzenia z Krzysztofem.
Patrząc na to, co robicie i kibicujecie klubowi, klub teraz się wzmocnił zawodnikami.
Tak. Tak, no klub od jakiegoś czasu jest konsekwentny, jeżeli chodzi o strategię, czyli bazuje przede wszystkim na swoich wychowankach, czyli na tym, co było zawsze naszą największą siłą, czyli tutaj szkolenie młodzieży i wychowankowie. No i wspiera się kilkoma dobrymi graczami dobrej jakości z zagranicy. Mam nadzieję, że ci gracze, którzy dołączyli do naszego klubu w tym okienku transferowym, będą naprawdę wzmocnieniem, tak? Bo jest 3 nowych graczy, jest 2 graczy z RPA, jeden zawodnik z Namibii, czyli naprawdę uznane kraje, jeżeli chodzi o rugby, regularnie występujące w Pucharze Świata. Jak wiemy, RPA jest aktualnym zdobywcą Pucharu Świata, Namibia regularnie gra w Pucharze Świata. No mamy jeszcze jednego zawodnika, jednego obcokrajowca, który został po zeszłym sezonie, czyli Argentyńczyka Duvalo, który jest bardzo mocnym punktem zespołu i mam nadzieję, że tutaj ta mieszanka młodości, wychowanków z dobrą jakością zawodników z zagranicy to będzie naprawdę mieszanka wybuchowa. Tak?
Które miejsce w lidze będzie satysfakcjonujące dla Was jako fan klubu? Na które oczekujecie?
Realnie, no oczywiście, że każdy chciałby, żeby Orkan zajął miejsce na podium, tak? I to jest według mnie, nie jest to jakieś tam marzenie, jest to jeżeli wszystko ładnie się zazębi, jakby zespół zagra z takim charakterem i te klocki Maciek poukłada podobnie jak w poprzedniej rundzie, to jest szansa na te trzecie miejsce realne. W tym momencie mamy piąte miejsce po poprzedniej rundzie, gdzie każdy skazywał nas na miejsce przedostatnie lub ostatnie, tak? Jedynie Sparta Jarocin była przed sezonem w zasięgu naszym, a jednak boisko zweryfikowała, ten młody zespół naprawdę zostawiał serce na boisku i wygrał wiele meczy. Także tutaj uważam, że teraz po tym fajnie przepracowanym okresie, bo był przecież obóz w Spale i ten zespół ze sobą dużo czasu spędzał, I te nabytki z zagranicy, z Afryki, mam nadzieję, że to wszystko zaskoczy i realnie mam nadzieję, że tą pierwszą czwórkę powalczymy, tak? Jest super miejsce, bo jest piąte, żeby zaatakować tą pozycję medalową.
Mówiłeś o zawodnikach, o samym klubie, o oczekiwaniach z waszej strony, a powiedz mi, jak taka osoba, która chciałaby dołączyć się do was, aktywnie wspierać Orkan właśnie poprzez kibicowanie, jak do was dołączyć, jak was złapać, znaleźć, podejść, nie wiem, na boisku, na stadionie?
No oczywiście. Można nas złapać oczywiście na stadionie, jeżeli mecze będą już jakby udział publiczności będzie możliwy, to zawsze jesteśmy w sektorze, gdzie sektor szósty, z tego co pamiętam, już dawno nie byliśmy już ten, ale jest to chyba sektor szósty, czyli po prawej stronie od speakera. I mamy oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, stronę fanklubu, fanklub Teraaaaa Orkan. Jest to grupa zamknięta, natomiast każdy może do niej dołączyć, jeżeli jest sochaczewianinem, jest kibicem Orkana, jak najbardziej zachęcamy do kontaktu. Każdy może przyjść i wspierać, tu nie ma żadnych ograniczeń ku temu, żeby jakby tutaj z nami współpracować.
Znasz doskonale i wiesz o tym, że często i gęsto słowo kibicowanie, czy też samo kibicowanie kojarzy się raczej pejoratywnie, ale to pewnie ze względu kibiców piłkarskich, choć nie będę też złośliwy w stronę tych osób, które kibicują klubom piłkarskim. Was co odróżnia, albo czym różni się kibicowanie z waszej strony, kibicowanie właśnie klubom rugby?
Jeżeli chodzi o rugby i kibicowanie, jest to zupełnie inne kibicowanie niż piłka nożna. Oczywiście jestem również kibicem piłki nożnej i momentami mi jest ciężko zrozumieć, dlaczego tak to wygląda na stadionach, gdzie rozgrywane są mecze piłki nożnej. Jest taka momentami nienawiść pomiędzy kibicami, bo w rugby jest zupełnie inaczej. Kibice siedzą, drużyn przeciwnych siedzą często ze sobą, wspólnie dopingują, nie ma żadnej agresji słownej. Jeżeli by taka jakakolwiek się pojawiła, to od razu jest to tłumione przez osoby ten. Taka jest kultura rugby, jest to jakby przyniesione z zachodu.
Ostatnio było dość głośno o tym, że ustawiali się Widzewiacy kontra ŁKS.
Tak.
Tutaj mówię o kibicach piłkarskich. Podczas meczów, czy też spotkań, rozgrywek MMA w Sochaczewie.
A, no widziałem.
Tak.
Tak.
Słyszałeś coś o tym?
Słyszałem o tym, ale jakby nie zagłębiałem się, tak, bo tak do końca tego tematu nie znam. Ciekawostką jest tak, że no wiadomo, że ci kibice piłkarscy są też często kibicami rugby. No i tak jak wspominasz o środowisku łódzkim, tam też Drużyna Budowlanych Łódź, bardzo, bardzo dobra drużyna. Tam kibice są właśnie piłkarscy tych dwóch przeciwnych drużyn, dopingują wspólnie Budowlanych, tak? W naszym tutaj, wiadomo, Sochaczew też jest podzielony, jeżeli chodzi o piłkarskich kibiców, ale też na meczach rugby zapominamy o tym, dopingujemy naszą ukochaną drużynę, tak? I nikt nie patrzy jakby na tematy związane z piłką nożną, tak? Jesteśmy kibicami Orkanu.
Pawle, oprócz rugby coś ci zostało w życiu? Jakieś inne hobby? Na co poświęcasz czas?
Tak. Staram się dużo ruszać. Piłka nożna, tak jak wspomniałeś na początku tutaj. Regularnie gram w piłkę nożną. Mamy taką grupę pasjonatów piłki nożnej, gdzie regularnie się spotykamy 2-3 razy w tygodniu na Orlikach. Wiadomo, że pandemia na chwilę nam teraz przyblokowała te możliwości, natomiast już od marca jest wszystko odblokowane, także dalej to kontynuujemy. Mamy bardzo taką, to powiedzieć, sztywną grupę, która ze sobą gra od kilkunastu lat i regularnie się spotykamy i jakby odreagowujemy.
No dobrze, to krótkie pytanie już podsumowujące, albo też kończące nasze spotkanie, naszą rozmowę. Będziesz się szczepił?
Nie rozumiem.
Czy będziesz się szczepił w związku z koronawirusem?
A, zrozumiałem, czy będziesz jeszcze pił. <laughs> Na tą chwilę, że tak powiem, nie szczepię się, tak? Chyba że jakby system nie zmusi do tego, że jakby jakiekolwiek przemieszczanie czy wyjechanie za granicę będzie od tego uzależnione, jakby to wtedy się zdecyduję, jak najbardziej.
Za co lubisz Sochaczew?
Za co lubię Sochaczew? Sochaczew lubię za to, że bo tu się urodziłem, tu się wychowywałem, tu dojrzewałem.
Twoje ulubione miejsce.
No to oczywiście stadion. Warszawska 80 to jest moje <laughs> ulubione miejsce, wiadomo, z wiadomych powodów, tak? Czyli tu się wychowałem, tak jak wcześniej wspomniałem, mieszkałem jakieś 300 metrów od stadionu, czyli każdą wolną chwilę spędzałem na boisku bocznym, gdzie od rana do wieczora graliśmy w piłkę nożną. Miałem też epizod z rugby oczywiście, bo praktycznie każdy młody chłopak w Sochaczewie tej dyscypliny spróbował, natomiast u mnie jakby te rugby później to była kwestia po pół roku w 8 klasie, ale później znowu piłka nożna wybrała i kontynuowałem, że tak powiem, uprawianie piłki nożnej. Jeżeli chodzi o takie miejsce kulturalne, oczywiście Kino Odeon, Sochaczewskie Centrum Kultury Kontrast, bardzo fajne koncerty, tutaj też staramy się jakby bywać.
Czego tobie życzyć? Jako kibicowi Orkana.
Jako kibicowi Orkana, no to przede wszystkim zdrowia, no i jakby takiej, żeby to zaangażowanie jakby nie spadało, tylko jakby było na tym samym poziomie.
Mhm. Dziękuję ci ślicznie za rozmowę. Moim gościem był Paweł Lucas Adamczyk, a sponsorem programu jest Norma Rental z Teresina.
Dziękuję również.
Wynajem i sprzedaż sprzętu budowlanego.